Nagrywam ten film w Dzień Dziecka, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Właśnie dzisiaj musisz poznać prawdę. Kochany mój, walczę o ciebie od jedenastu lat. Nie widzieliśmy się od siedmiu lat. Twoja matka okłamała cię, jak i cała rodzinka. Twoja mama chciała cię mieć tylko dla siebie. Złożyła na mnie fałszywe oskarżenia. Wtedy, dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Chce mnie wtrącić do więzienia, chce, żebym zniknął, chce, żebym umarł. Za to, że, że cię tak kocham. Za to, że zawsze chciałeś być ze mną. Próbuje mnie zniszczyć, zdyskredytować w twoich oczach. Jeżeli mówi ci, że cię zostawiłem, to jest nieprawda. Za każdą próbę odnalezienia cię, porozmawiania, szukania ciebie. Składa na mnie zawiadomienia na policję, do prokuratury, do sądów. Wytoczyła mi kilka spraw karnych tylko dlatego, że chciałem być z tobą. Nie pozwól się okłamywać. Syneczku kochany, walczę o ciebie i nie przestanę. Odnajdź mnie. Tyle lat tego cierpienia, tęsknoty za tobą, szukania cię, próby przywrócenia ci pamięci. Walka o ciebie, później z pomocą Natalii i Aleksa. Nic nie dały. Natalia zdradziła tak samo. Raz współpracuję z mamą. Obie chcą mnie wykończyć. Kłamią na mój temat po to, żebyś mnie nie kochał. Synku, przypomnij sobie, jak było, jak byliśmy razem, jak było w Anglii. Nie mam już sił, ale muszę je znaleźć. Błagam Pana Boga, ale aby mi dał tę siłę. Módl się do Pana Boga często. On istnieje, jest przy tobie. Opiekuje się nami, ale widocznie, widocznie tak musi być. Syneczku, Armisiek, kochany mój, wejdź na naszą stronę Wilewski kropka co kropka U K. Tam znajdziesz część materiałów. A jak nie, to tak jak mówiłeś, spotkamy się u Pana Jezuska. Ale chciałbym wcześniej. Chciałbym cię wychować jeszcze. Chciałbym ci pokazać, jak dobry jest świat, jak potrafi być piękny. I chciałbym cię przestrzec przed złem.
Nigdy nie pozwól, żeby zawładnęło tobą kłamstwo. Nigdy nie kłam, zawsze mów prawdę. Bo kłamstwo prowadzi do najgorszego zła, jakie tylko istnieje. Bo najważniejsza jest prawda i miłość. Miłość, wierność, lojalność. Syneczku, jestem, kocham, czekam na ciebie. Kocham cię jak serce.